Pamiętam, dawniej piekła matka chleb razowy, jaki on był smaczny, jaki zdrowy. Wielkie bochny chleba łopatą z pieca wysadzała, żeby na cały tydzień rodzina chleb miała. A kiedy rozpocząć bochen chleba postanowiła, najpierw spracowaną ręką znak krzyża kreśliła. A kiedy okruszyna chleba na ziemię spadała, to ją z szacunkiem podnosiła i ucałowała. Dziś chleba mamy pod dostatkiem. Nikt nie przejmuje się rzuconym chleba kawałkiem. Chleb do kosza wyrzucamy, do chleba szacunku nie mamy. A może by tak przywrócić starodawne obyczaje? Niech każdy z nas znów z szacunkiem chleb kraje.
Moi kochani, to wszystko przypomina nam dzisiejsza uroczystość, wyrażając wielki szacunek dla pracy tak wielu naszych bliskich. Jesteśmy wdzięczni Bogu, że wciąż powołuje nowych ludzi do pracy na roli, wciąż obdarza ich zdrowiem i potrzebnymi łaskami. Modlimy się dziś za wszystkich rolników, sadowników, ogrodników, działkowców, aby mieli dość siły do pracy, aby ich praca była szanowana i godziwie wynagradzana, aby cieszyli się uznaniem wszystkich ludzi, którzy korzystają z ich pracy. Modlimy się, aby nigdy nie zabrakło powszedniego chleba na naszych stołach, abyśmy umieli dzielić się tym chlebem z potrzebującymi. Wreszcie, abyśmy wszyscy posilali się także tym chlebem eucharystycznym, chlebem, który daje życie wieczne, chlebem, który Jezus przemienia w swoje ciało i ofiaruje człowiekowi. Obyśmy, dziękując dziś Bogu za ciężką pracę rolników, za zebrane plony, za otrzymane błogosławieństwo, zgodnie ze słowami dzisiejszej Ewangelii, sami wydali plon stokrotny w codziennym życiu przez świadectwo naszej wiary i przynależności do Boga. A On jak dobry gospodarz niech zaprosi każdego i każdą z nas na ucztę życia wiecznego w niebie. Amen.
Przychodzi do mnie co dzień chłopak na skwer i smutno patrzy mi w oczy.
Wiele bym dała za to, żeby się śmiał, bo mi chłopaka bardzo żal. Na świecie barwny kwiecień idzie przez park, a wieczór taki uroczy. Kwiaty od mego chłopca tulę do bar, ale na inne czekam dal. Miłość jak wino uderza do głów, niesie nam życie bez troski, bez wad. Wchodzi do serca jak noc po złym dniu, żeby odmienić nam świat. Miłość jak wino uderza do głów, trzeba jej pragnąć i pić aż do dna. Jej się zakochaj i o niej mi mów, nim jej kto inny mi da.
Ta prosto tu. Który most
Ja tam.
Chodzić.
Ja tam.
Chodzić.
Stop, stop,
Wiesz, teraz też już wiesz, nie pamiętam.